Dzień dobry, witajcie. Moi drodzy, mamy piątek, pierwszy lipiec. Gołębie zakoszowane wczoraj wieczorem. A jutro lecimy maraton. A, ale słuchajcie, chciałam wam pokazać, jak wygląda okolica. Nadciąga chyba jakaś straszna burza. W ogóle jest upał dzisiaj. No straszny, straszny naprawdę. No, no po prostu piekło tutaj u nas. czterdzieści stopni w dzień. Tutaj u nas na tarasie. Ale teraz zobaczcie, co tutaj nadciąga. Normalnie czarne chmury. Czarne chmury nad gołębnikiem. Mam nadzieję, że <laughs> te czarne chmury rozwieje. To nie jest zapowiedź jutrzejszej jakiejś katastrofy, ale nie, nie, żartuję sobie. Jutro, jutro pogoda ma się poprawić to znacznie. Ma być, ma być około dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni, a więc, więc całkiem przyzwoicie jak na maraton. Miejscowość, moi drodzy, tak już przy okazji Wam powiem, Bad Bentheim, siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Zakoszowaliśmy trzydzieści trzy gołębie. Także jutro, jutro emocje. Jutro będziemy czekać. Emocje są już tak naprawdę dzisiaj. A mocno się zastanawiamy, jak ten maraton nam wyjdzie. No ale okej, na razie musimy jeszcze przeżyć tą burzę, która się zbliża. Wygląda to spektakularnie. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Okej, moi drodzy. Także co, jutro na pewno się widzimy. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dobry lot. No, świata nie widać. Czegoś takiego jeszcze tu nie mieliśmy. Dzień dobry, kochani, witajcie. Mamy sobotę, drugi lipiec i dzisiaj lecimy pierwszy maraton. Gołębie wypuszczone, a to już wczoraj Wam wspominałam, pokazując sytuację, co się tutaj u nas dzieje. Słuchajcie, był po prostu Armagedon. Tragedia. Czegoś takiego jeszcze tutaj nie przeżyliśmy. Ale wracając do lotu już dzisiaj. Dzisiaj na szczęście pogoda Bardzo fajna, około dwudziestu stopni, dwudziestu dwóch chyba w tej chwili. Delikatny wiaterek w tej chwili, taki północno-zachodni, czyli w tył lewego skrzydła. Po drodze on był różny. Były, były takie momenty, gdzie był wiatr na początku gdzieś tam i południowy, troszeczkę w dziób, on tam się troszeczkę kręcił, ale, ale tutaj końcówkę mają już taką z wiatrem północno-zachodnim. Tak więc, moi drodzy, gołębie wypuszczone o piątej trzydzieści, a w tej chwili dochodzi godzina czternasta, a tak więc powoli, powoli już zerkamy, ponieważ przy tych wiatrach dzisiejszych gołębie mogą być, gołębie mogą być troszeczkę szybciej. Gdzieś tam, nie pamiętam dokładnie, ale przy granicy gdzieś jakiś oddział leciał, co prawda trzysetkę, ale gołębie miały no naprawdę prędkość ogromną, więc spodziewamy się, że u nas też pojawią się dzisiaj z tego maratonu no w miarę szybko. Także cóż, zerkamy w niebo, czekamy, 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 zobaczymy, co też się dzisiaj wydarzy. Nie mogę się już doczekać. Słuchajcie, chyba usiadł gołąb pierwszy. Nie jestem pewna, ale chyba tak. Chyba tak. Chyba usiadł. Ta, no wydaje mi się, że jeden. Kurczę. Wiecie co? Normalnie chyba zdążyłam. Chyba zdążyłam na pierwszego gołębia. Samica sześć cztery sześć. Eee, trzyletnia. Okej. sześć cztery sześć. Samica, ta ciemna gro... No dobra. I słuchajcie, a która jest godzina? trzynasta. Nie, nie, bo dosłownie ogon sam zobaczyłam. dwadzieścia po pierwszej chyba jest. Nie zerknęłam dokładnie. No ale zaraz będziemy patrzeć. No słuchajcie, sam ogon udało się nagrać. Pięknie. <laughs> Okej, siada drugi. O, jak będzie trzydziestka, to
Ten leciał z tym stadem górą widocznie i wrócił.
zawrócił tutaj, no być może. O, i jeszcze obcy tam do niego.
Czas ucieka. O.
No i to jest to, no to on nie chce wyjść.
No ten obcy go tam.
Proszę?
Ten obcy go tam.
No tak, no bo miał, miał go zgonić, go nie zgonił. Głodny.
No złaź, złaź, złaź.
U.
No, trzeci wejdzie szybciej od drugiego.
Tak, to tak to bywa, bywa, zgadza się.
No. <laughs>
Jest, jest następny.
Dobra, jest kolejny.
No, to nie to.
O, szali. Nie wiem, czy to jest...
No, już takie rzeczy miałem. Leciał pierwszy, siedział, siedział, dostał dopiero i no, dupa, nie wiem.
Tak, tak, tak. Tutaj też już się zdarzało. Nie. Nie.
No najważniejsze, tylko coś tamtego nie zgoni.
No, tego obcego mógł od razu pogonić, a nie on.
I przytrzymuje, bo z jakiegoś powodu ten się ubija. No zaraz, no. Ale to było też szalone.
No i drugi odbija się jako piąty. Widzisz? Zakład był wczoraj. Weź, Krzysiek, pogoń tego obcego gołębia od razu.
To nie, to nie, to zaraz się zrobi.
On już jest odbity. Pogoń tego obcego. Okej, jest kolejny. Dobra, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. A Krzysiek się, słuchajcie, podepnę się o, pod mikrofon. Wczoraj założył z kolegami. O tego siedem osiem, co takie wyprzedzenie zrobił. Usiadł jako drugi, ale widzieliście, jak cudował. A przez obcego gołębia, no niestety odbił się jako czwarty, tak? A teraz mamy piątkę.
Jedenastka.
No, szósty. Samicka, e, samica trzyletnia. trzydzieści siedem jedenaście. Typowana.
Kurde, to jest maraton, ja.
Jedenastka jest.
No, tutaj jest
Godzina trzecia.
pan Andrzej, który nam podarował akurat tą samicę.
Wstydu nie zrobiła.
Szósta, dobrze, dobrze.
No nie, bardzo ładnie.
Ale ja mówiłem, że jest z wiatrem, że ona...
Tak, ona no, to jest taki, taki lot dla niej. Obstawialiśmy ją, dlatego typowana była.
On już parę razy zakrążył.
Dobra.
Ładnie schodzi.
I schodzi siódmy.
Kurczę, mógł być ten niebieski.
Następny jest.
Trafiany.
Nakrapiany. I do gołębnika.
No dobry jest. Jedyn, ta jedynka jest taka.
zero jeden, mhm. Samiec.
Siódmy.
Kurde.
No i jest od razu kolejny.
O.
A samiczka jakaś niebieska.
Samica ta pięćdziesiąt.
A, trzyletnia, sześćset. Roczna?
Ona ma też. Najlepsza roczna już ma osiem. Teraz dziewiąty konkurs.
Dziewiąty konkurs.
Na tą też czekałem. Ładnie.
Pięknie.
Dwie roczne poszły, dwie są. I też robi dobre roczne.
No takie, i tak jak ona to.
Jest ta czterdzieści.
Jest kolejny. Samica. Dobra, to się po... Ile ich będzie już teraz, Krzysiek?
Chyba dziesięć.
dziesięć, nie? Tak mi się wydaje właśnie. Okej. Ładnie, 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 ładnie. Słuchajcie, jak na maraton, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie schodzą. Coś tu dzwoni. A, dobra. Darek Marciszewski. Tak? No super. Eee, no, ale widzisz, szybki jednak lot, miałeś rację, nie? No, ale słuchaj, e, piątka, piątka, nie wiem, chyba w pięć minut mieliśmy, nie? Bo trzy, trzy są z, no, z pięćdziesięciu, nie? Się liczą. E, I, i pięć, także bardzo ładnie. Ale słuchaj, drugi usiadł ten, co wtedy to wyprzedzenie takie zrobił na rejon. Tylko że przesie... Tak, powtarzają i ładnie, i ty-, typowane wszystkie, wiesz, bardzo ładnie. E, a no, a tylko ten drugi, słuchaj, ten, mówię, ten siedem osiem usiadł jako drugi, ale przesiedział, bo tu obcy gołąb był na dachu i odbił się jako czwarty, wiesz, dwa jeszcze spadły i on dopiero wlazł. No, ale i tak ładnie, ładnie idą, wiesz. Yy, no, jest dobrze, dobrze. My mieliśmy, my mieliśmy tu już piątkę, to tam gdzieś yy, dwa, trzy gołębie, nie? Tak ma być. No, są dwa, słuchaj, dwa razem siadają. Kurde, dobra, no do później, hej.
Mały szalik też to poleci.
No dobra. Mamy kolejne.
Tak.
A zaraz podejdziemy sobie do gołębnika.
sześćset trzydzieści, daj Boże. Trzydziestka.
Zaraz zobaczymy.
Nie, to samica jest. To jest pięćdziesiąt.
A.
Chociaż?
Idź sprawdź.
To na samca
Jest konkurs, jest. Jest. Dziesiąty.
No, zobaczmy.
Jest, jo.
A, trzydziestka, czekaliśmy na niego. Dziesiąty konkurs. Pięknie.
Siek, tak.
Cały czas w czołówce.
Fajnie jakby był na komplecie. Będzie na komplecie.
Będzie na pewno.
dwanaście trzynaście gołębi.
No.
Ale jaja, tamten złapał dziewiąty, a ten dziesiąty. Super gołębie.
No i samica trzyletnia. sześć trzy osiem. Bardzo ładnie.
Wiesz, jak z góry schodzą, bo jakby szły tutaj, to już by przeleciały. A tak one tam zakręcają pod wiatr i tak.
I wtedy, no, wyciśnij.
I pod wiatr ustawiają.
Ale piękne niebo.
A widzisz, tego cztery dwa nie ma tego twojego Katarzyna. Wiesz, on sześć dwa jeden, ja go chciałem tylko
sześć dwa jeden. No, no, no.
Drugi? Drugi.
z góry tam, no, pod też z góry. Widzisz, tak one, ale to tam może, do... o, jest gotowa.
O, i schodzi.
O, też ma gotowa. No, ale tam typów już stary.
Uuu. Samica. dwanaście pięćdziesiąt jeden.
No ten do tamtej drugi.
Ale tu zaraz gołąb zejdzie, wiesz?
No.
Tam gdzieś schodzą, nie idzie tego teraz. Też mają się ten z tyłu, on po prostu zawraca.
Jest kolejny.
O, ten. Yy, siedemdziesiąt dziewięć, o, jest następny. To jest siedemdziesiąt dziewięć ten, co chorował.
I jeszcze jeden. No.
Gotowy. Od maratonu, żeby jechał, to
No okej. To połowę już na pewno mamy. Zaraz zobaczymy na zegar. No dobra, słuchajcie, gołębie ogólnie niezmęczone. No ale szybki lot, tak? Tu się nie ma co oszukiwać, jak na maraton. A naprawdę, naprawdę szybki, więc, więc i gołębie nie są jakoś wymęczone. Na tą chwilę mamy, kurczę, zaraz zobaczymy na zegar, bo nawet nie zerknęłam, osiemnaście albo siedemnaście gołębi.
Więc bardzo, bardzo przyzwoicie. Ok, siada kolejny. Jest, o, jak szybciutko poleciała do gniazda. Gwiazdeczka. <laughs> E, no dobra, to zerknijmy sobie na ten zegar. Ok, ja siadł akurat kolejny gołąb, dziewiętnasty, tak jak widzicie. A, także a, mamy godzinę czternastą zero jeden. E, pierwszy gołąb usiadł trzynasta dziewiętnaście. Zaraz sobie zerkniemy. Tak jak widzicie, ta samica. Ok. Jest szali. E, trzyletni. E, i jest krasiaczka nasza. Ok. No i usiadł dwudziesty gołąb. No i zerkamy jeszcze na zegar. E, kochani, tak kończymy lot numer dziesięć. E, pierwszy maraton w tym sezonie. Komplet w domu. Także perfekt, perfekt. Gołębie usiadły e, bardzo dobrze. Na pewno, na pewno będzie, e, będzie czołówka, moi drodzy. E, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. E, także e, do zobaczenia. Później Wam oczywiście opowiem dokładnie co i jak. E, a tymczasem do zobaczenia. Pozdrawiam Was. Dobry lot.